Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Dana jest rodzina pięciu okręgów o wspólnym środku S, czyli mamy tutaj środek S i promieniach długości 1, czyli tu mamy 1, 2, 3, 4 oraz 5. W odległości D od punktu S rysujemy prostą. Ile punktów wspólnych ma ta prosta z rodziną okręgów, gdy? No i tutaj już narysowałam pierwszą. Gdy D wynosi 4, widzimy, że 4 od środka jest do niebieskiego, dlatego tutaj dałam to. I mamy tutaj 4. Gdy D 4, to wtedy widzimy, że ma raz, 2, 3. Czyli mamy 3 punkty wspólne. Ok? To teraz mamy 3,5. To tutaj mamy 4, tu jest 3, więc przechodzi nam tutaj i wtedy mamy raz, 2, 3, 4. I gdy mamy pomiędzy 2 i 3, czyli nie rusza nas, nie rusza nam to w ogóle na liniach, czyli byłoby to tutaj. Pomiędzy dwójką, dwójka leci tu, a trójką, czyli tym razem mamy tu, mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, no i podpunkt B. 100 okręgów ma wspólny środek S, a długości ich promieni wynoszą 1, 2, 3, 4 i tak dalej, aż do 100. Na tych okręgach leży 113 punktów prostej P. Jaka jest odległość punktu S od prostej P?
Ok, no to tak. W zadaniu tutaj mamy, że mamy 113 punktów wspólnych. Po odjęciu punktu styczności prostej P do jednego z okręgów dostajemy wtedy, no to 113 odjąć 1 to jest 112 punktów, w których ta prosta przecina okręgi. Każdy okrąg jest przecięty w dwóch punktach, tak? Widzimy to. Tutaj na żółto góra, dół, potem ten niebieski góra, dół. Zawsze są przecięte w dwóch miejscach. Czyli robimy te 113 minus punkt styczności. Następnie 112 dzielimy na 2 i mamy tutaj 56 okręgów, które prosta przecina, więc jest styczna do okręgu, w którym mamy promień 100 odjąć 56 i to będzie 44. Czyli odległość punktu S od prostej P wynosi 44. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.